Cześć moi kochani! Po raz trzeci nagrywam ten filmik, ponieważ cały czas ktoś mi dzwoni domofonem, bo jakaś bo jakieś reklamy roznoszą i tak dalej, i tak dalej. No szlak mnie bierze po prostu. Trzeci raz nagrywam ten filmik i normalnie już mam dość. To więc tak, słocze już mam przygotowane, jakby co. Kosmetyki porozstawione, bo to już nie ma sensu, żeby ich wyciągać. Moje kosmetyki trzymam sobie w takim pudełku, po butach wielkim, dużym. I tak, pierwszymi produktami będą ym, dwie perfumy. Jedna jest Innocence, druga jest Eternal Magic. Jak już widzicie, kończy mi się. Bardzo fajne perfumy, polecam wszystkim. Polecam, polecam wszystkim. Bardzo ładnie pachną z Avonu. Następnymi rzeczami będą pomadka, błyszczyk i szminka. Pomadkę mam z Garniera Shine. To już pewnie każdy zna. Jakiś tam błyszczyk różowy. Tutaj jest swatch. Wygląda tak. Ma taką pacynkę. Następną rzeczą jest czerwona szminka. Też mogę zrobić swatcha. Wygląda tak. W sumie nie jest czerwona. Jak widzicie, um, prawie do błyszczyka. Jest to kolor Sugar Cherry. Następnymi produktami są y, dwa lakiery do paznokci. Jeden jest Cosmo przezroczysty, y, numerek zero. Następną rzeczą jest następny lakier Exclusive, numerek szesnaście. Po prostu ręce mi dzisiaj opadają, jak mi tak dzwonią, naprawdę wkurza mnie to. Dzwonią i dzwonią, a ja ciągle się odrywam od filmiku, no. Już naprawdę trzeci, ra trzeci raz go nagrywam. Następnymi produktami to są cienie do oczu w kredce Visions. Jedna jest niebieska, a druga jest różowa, też Visions. Jak yy, tutaj jest jakaś gumeczka silikonowa czy lateksowa, takie usta. Nie wiem, czy już pokazywałam, czy nie, bo naprawdę dzisiaj jestem tak zamieszana, że dostałam od firmy L'Oréal Paris trzy odsypki do, do testowania. Są to produkty mineralne i polecam Wam wszystkim dziewczynom produkty mineralne. Naprawdę świetne są. Akurat je mam na twarzy, po prostu Tak. Pierwszym produktem jest Blush Minerals, numerek osiemdziesiąt. To jest do policzków. Aha, i kolorek Soft Sienna. Następnym produktem jest Glam Bronze Mineral. To jest bronzer numer dwieście dwa, kolorek brunet i puder minera-, mineralny, kolorek Sound, numerek czterdzieści. Prezentują się tak. Następnymi rzeczami jest to ultra delikatny róż do policzków z Inglota, którego często używam, jak się maluję. Highlighter z Inglota, taki biały. Paletka cieni z gazety. Powiem Wam, że chociaż są z gazety, naprawdę są świetne. E, tutaj są błyszczyki, a tutaj są cienie, tutaj jest puder i róż. Naprawdę świetne są te cienie i ten błyszczyk polecam. Nie wiem, w Klaudii czy w jakimś takim, czy w jakiejś takiej gazetce mi mąż kupił. Mm. Ładne, ładne opakowanie, ma taką fioletowo-białą paterkę z takim zapinaniem, otwiera się i ciach. Trochę wygląda jak taki, nie wiem, jak taka mała torebeczka albo jak mały, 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 mały portfel. O. Yy, yy, to już pokazywałam. Następną rzeczą jest Planet Spa, którego uwielbiam i codziennie używam. To jest krem do rąk i do stóp na dzień, na noc. Yy, dobrze Wam znany krem Nivea. Też go uwielbiam. Powiem Wam, że mam taką manię, że jak idę spać, to muszę na przykład jakikolwiek krem sobie wsadzić pod poduszkę, bo jak się budzę, muszę sobie nasmarować ręce. Ja wiem, że to może jest chore, ale po prostu uwielbiam smarować sobie ręce czymkolwiek. E, następnymi produktami to będą cienie do oczu. Mam jedną taką paletkę perłowe cienie do powiek z różem i to jest firma Lemax Color. I to wygląda tak. Wiem, że tu tych kolorków pewnie nie widać. O, naprawdę trochę mi się kruszy. Ale nieważne. Takie dwa pędzelki. Jeden jest taki, drugi jest taki, a resztę mam u mamy. Yy, Halo, halo, co nie miało być. E, tu mam highlighter Golden Rose numer dwieście jeden. No, nie widać. Ale też śliczny cień. Taki... Już nie ma słocze. I po prostu takie srebro. <clears throat> Następny to jest cień Volts, y, Coca, nie, Obrento Opaco Soft Eye Powder. Y, i jest to z Italiana, taki brązowy, nawet nie wiem skąd go mam. Y, następne cienie to są cienie z Wibo. Powiem Wam, że są bardzo tanie, bo kosztują tylko sześć złotych w Rossmannie. I polecam Wam wszystkim te cienie, piękne są. Ym, tu mam jakieś próbki, nawet nie wiem czego. Ym, Ziaja, Intimina, do higieny intymnej, Konwalia, Max Factor Second Skin Foundation siedemdziesiąt pięć, numerek Golden. Nie wiem, czy widać. Cera wrażliwa, krem nawilżający do każdego rodzaju cery. Normalnie boję się, żeby nikt mi nie wszedł, ten, nie dzwonił, przepraszam. Masło kakaowe Q dziesięć, przeciwzmarszczkowy. Jakiś balsam antycelulitowy z Lirene, efekt trzy D Cosmic z Bourjois, mascara jakaś, z Inglota eyeliner, Dream Satin Liquid Nude dwieście jeden numerek, podkład, Kabuki z Avonu, jakieś kredki, jedna do brwi, tutaj ta brązowa są dwa swatche, jakaś zwykła czarna, N F Clinic Eye, to jest pod oczy moje, jakiś balsam do ciała z Kubusa, Vichy, ton czterdzieści i to jest korektor, też go nie używam, ponieważ jest za ciemny na mnie. Jakieś pacynki z Inglota, zwykłe.
Dzienniczek do pazurków i jakiś straszny <laughs> pędzel. Y, y, to jest chyba do brwi? Powiedzcie mi. Chyba do brwi, nie? Coś do brwi. Jakaś taka mini, mini, mini fioletowa. Tutaj jest mini, mini fioletowa szminka. Kolorek czterdzieści trzy. I to będzie na tyle, kochani. Dziękuję Wam ślicznie za wszystkie subskrypcje, za komentarze, za miłe słowa na dole. Naprawdę dziękuję Wam ślicznie. I do zobaczenia. Pa.